Iławskiego Centrum Sportu zaangażowaliśmy bardzo dobrze, zorganizowaliśmy bardzo dobrze funkcjonującą Akademię Piłkarską Jeziorak. To dzięki dyrektorowi Wojciechowi Żmudzińskiemu i Markowi Witkowskiemu jesteśmy postrzegani jako wzór organizacyjny w szkoleniu dzieci i młodzieży w Warmińsko-Mazurskim Związku Piłki Nożnej. Przez te sześć lat odno-, odnosiliśmy, odnosiliśmy sukcesy sportowe. Trzy awanse w drużynie seniorów, dwa awanse do Ligi Makroregionalnej juniorów starszych, juniorzy młodsi i trampkarze grają z powodzeniem w Ekstraklasie. Młodsze grupy uczestniczą we wszystkich rozgrywkach W M Z P N. Największym sukcesem naszego klubu jest stabilność finansowa, jak również gra naszych wychowanków w pierwszym zespole. Z tej okazji chciałem podziękować wszystkim trenerom, począwszy od tren-, trenera pierwszego zespołu do trenerów grup naborowych. To dzięki ich pracy można się cieszyć, że nasz zespół składa się z wychowanków i gra jak równy z równym w czwartej lidze. Dzięki również, dziękuję również zawodnikom Jezioraka Iława od grup młodzieżowych do seniorów. Sekcja piłki ręcznej odnosi również duże sukcesy, grając w drugiej lidze. Dzięki temu, że jest <clears throat> zespół seniorski, mamy grupę dzieci i młodzieży trenujących piłkę ręczną. Sekcja tenisa stołowego zajmuje się trenowaniem dzieci i uczestniczy w turniejach dziecięcych. Największym problemem tej sekcji jest brak hali na treningi w przyzwoitych warunkach. Sekcja sztuki walki ma duże, dużo dzieci i młodzieży, która odnosi sukcesy w kraju i za granicą. Kończąc, chciałem podziękować za te sześć lat wszystkim, którzy dołożyli cegiełkę w rozwój klubu. Szczególnie dziękuję. Podziękowania należą się władzom miasta z burmistrzem Dawidem Kopaczewskim na czele, dyrektorem, dyrektorowi Wojciechowi Żmudzińskiemu, Markowi Witkowskiemu za wzorową współpracę na rzecz klubu. Dziękuję również całemu zarządowi, komisji rewizyjnej, pracownikom klubu, byłym i obecnym.